I pewnie teraz zastanawiacie się, gdzie jadę, a mianowicie Kalety, Śląsk, na morderczy trening Runmageddonu. Już miałem wcześniej taki w Krakowie, zresztą pewnie widzieliście, ale tym razem jest to troszeczkę inna formuła, ponieważ jest to o wiele, wiele bardziej rozbudowane. Jest to cały dzień takich różnych treningów przygotowawczych, challenge'y. Zresztą zobaczycie sami na miejscu. Okej, dotarliśmy. Tutaj już pewnie za mną widzicie trasę. Ona się buduje, ponieważ mam jeszcze chwilę czasu i potem zaczną się te wszystkie jakieś formuły i tak dalej. To troszeczkę różni się inaczej od tego, jak było w Krakowie, więc do końca nie wiem, jak to będzie wyglądać, ale jeżeli chodzi o te wszystkie właśnie przeszkody, które są za mną, prawdopodobnie one się jeszcze trochę poszerzą, ponieważ jest to w trakcie budowania, jak tak gadałem z kimś. Są przeszkody, które widziałem już na Runmageddonach, także jest to coś bardzo zbliżonego do tego, co możemy zobaczyć na biegu i zmierzyć się z tym na spokojnie teraz. Teraz jestem już przebrany i mam jeszcze trochę czasu na taki oficjalny start właśnie tego treningu i te przeszkody w większości są teraz wolne, więc jest to idealna okazja, żeby się po prostu sprawdzić tak po prostu samemu. E, także lecimy i zobaczymy, jak mi pójdzie przed takimi oficjalnymi rzeczami. No to chodźmy. I powiem wam szczerze, że wydawało mi się, że te przeszkody będą prostsze troszeczkę. Jak na razie to idzie mi tak średnio z naciskiem na słabo. Dobra, teraz ta ścianka. Pamiętam, że na klasiku miałem, y, zawsze mi pomagali ludzie. Spróbuję teraz samemu pokonać.
To jest, to jest gość!
Widzicie to?
Ty jesteś gość.
Udało się. To jak z tego zejść?
No jakkolwiek.
Wow.
Pięć czy coś takiego, nie wszystko możemy wyrąbać, więc na razie tak zostanie. Wchodzić, przechodzić! Dwie, trzy osoby na strzał i przechodzą! Tak, bo to jest wodna przeszkoda. Teraz sobie zrobimy pokonywanie przeszkód. Będziecie mieli już wstęp. Potem sobie te przeszkody poćwiczymy. Wchodzimy, tak? Przekładasz nogę za nogą, przekładasz. O! I przychodź, dawaj, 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 dawaj. Dobrze. Tak, i siadasz.
Ręce, ręce.
Jedna ręka musi tu wylądować, przyciągasz, tak? Tak jak trzymałeś. Druga tak. Plecami się odwracasz. Druga ręka daj na ten, będzie ci łatwiej. I teraz nogi lądują, druga i przeciągnij do mnie, przeciągnij do mnie. Dwie ręce na oponę. Siedzisz, tylko poczekaj. O, wyciągnąłem.
Paznokcie nie zeszły.
No to był tutaj, no nie? <laughs> Dobrze było, wstawaj.
Dawaj, Łukasz. Siła. Dwa słowa do kamery.
Mam nadzieję, że teraz widzicie, jak wygląda pierwsze oko taki trening organizowany przez Runmageddon. Wiadomo, że każdy event jest inny. Widzieliście dzisiaj akurat w kaletach. Także to tyle.